Drogie dzieci, droga młodzieży, konfirmanci, drogi zborze, łaska wam i pokój od Boga Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Słowo, które dzisiaj chciałbym, aby posłużyło do naszego rozważania, rozmyślania, zapisane jest w Ewangelii Jana w rozdziale 5, gdzie znajdujemy historię pewnego chorego, która uczy nas coś o wdzięczności. Potem było święto żydowskie i udał się Jezus do Jerozolimy. A jest w Jerozolimie przy owczej bramie sadzawka zwana po hebrajsku Betesda, mająca 5 krużganków. W nich leżało mnóstwo chorych, ślepych, chromych i wycieńczonych, którzy czekali na poruszenie wody. Od czasu do czasu zstępował bowiem anioł Pana do sadzawki i poruszał wodę. Kto więc po poruszeniu wody pierwszy do niej wstąpił, odzyskiwał zdrowie, jakąkolwiek chorobą był dotknięty. A był tam pewien człowiek, który chorował od 38 lat. A gdy Jezus ujrzał go leżącego i poznał, że już od dłuższego czasu choruje, zapytał go: chcesz być zdrowy? Odpowiedział mu chory: Panie, nie mam człowieka, który by mnie wrzucił do sadzawki, gdy woda się poruszy. Zanim zaś ja dojdę, inny przede mną wchodzi. Rzecze mu Jezus: wstań, weź łoże swoje i chodź. I zaraz ten człowiek odzyskał zdrowie, wziął łoże swoje i chodził. Panie, dzięki Ci za tą historię, dzięki za Ewangelię, która jest pełna życia, pełna nadziei, że Ty, Panie, przychodzisz także i do nas i pytasz dziś każdego z nas, czy chcemy być zdrowi, czy potrzebujemy Ciebie. Prosimy Ciebie o Ducha Świętego, aby On dotykał naszych serc i prowadził nas dzisiaj. Amen. Kochani, na początku dziękowałem już za piękne dekoracje, ale chcę przede wszystkim podziękować dzieciom za to, że przynieśliście swoje koszyczki i w ten sposób podzieliliście się, czy wasz dom podzielił się tym, co mieliście. Pozwólcie jednak, że spróbuję was troszeczkę odnaleźć dzisiaj w kościele. Bardzo proszę, by dzieci szkolne i młodsze, jeśli mogą, podniosły ręce, tak żebym wiedział, gdzie jesteście. Super, bardzo miło was widzieć. Cieszę się, że jesteście razem z nami.
A w związku z tym, że za tydzień rozpoczynamy szkółki niedzielne, dziękuję, rozpoczynamy szkółki niedzielne, to prawdopodobnie większości dzieci nie będzie z nami w kościele na nabożeństwie, dlatego pozwólcie, że tak troszeczkę do nich, w ich stronę to rozważanie dzisiejsze poprowadzimy. Myślę, że dla nas wszystkich będzie też to tak samo zrozumiałe. Kochani, temat wdzięczności jest dość prosty, dlatego że wszyscy wiemy, co to znaczy dziękować. Prawda? Wszyscy znamy to słowo. A powiedzcie mi, czy łatwiej jest narzekać, czy dziękować? No narzekać, pewnie, że tak. Łatwiej jest nam narzekać. To jest ciekawe, czemu tak jest? Czemu zauważamy to, co złe, a tak trudno zauważyć to, co dobre? I żeby to sobie jakoś tak obrazowo uświadomić, chcę się posłużyć dzisiaj pewnym rekwizytem. Nabyłem go wczoraj. Bardzo ładnie wygląda, bardzo ładnie pachnie. Nie wiem, czy ładnie, dobrze smakuje. Myślę, że tak. Nie wiem, czy znacie coś takiego. Co to jest? To jest pączek. To jest pączek, który wywołuje dużo pozytywnych emocji. I to od razu widzimy. I wyobraźcie sobie, że co by było, gdyby ksiądz po nabożeństwie przy wyjściu z kościoła każdemu takiego pączka rozdał. Dziękuję za te uśmiechy, już wiem. Przypuszczam, że przynajmniej części z nas mogłoby być miło. Ale wyobraźmy sobie trochę inną sytuację, że stajemy pod tym kościołem, każdy dostaje takiego pączka i słyszymy tak, no nie, no ale ten pączek ma dziurę. No a po co on ma dziurę? No jak można było zrobić takiego pączka? Przecież jakby tej dziury nie było, to na pewno byłby tam jakiś pyszny dżemik, albo marmolada, albo bita czekolada by tam była. O nie, no jak można było zrobić takiego pączka z dziurą? Po co ona jest? No przecież jak można? Gdybym ja robił pączki, to ja bym wiedział, jak to zrobić. To na pewno by dziury nie było. Ale ja nie jestem piekarz, co ja będę piekarzowi mówił, co ma robić? Przecież on ma wiedzieć, ale jak widać nie wie. No nie, no przecież na to się nie da patrzeć. Taka dziura. No po co ona jest? Jak byśmy się czuli, gdybyśmy takie głosy słyszeli? Ksiądz już by wiedział, że na pewno żadnego pączka dawać nie może, jakby kiedykolwiek dał. Ale chyba by nam nie było miło. Kochani, narzekanie powoduje, że przestajemy widzieć to, co mamy.
A skupiamy się tylko na tym, czego nie mamy, czego nam brakuje, co wyszło nie tak, co mają inni, a ja tego nie mam. A gdybym coś miał, albo gdybym coś posiadał, albo coś osiągnął, to by było lepiej, ale nie jest, bo tego nie mam. Narzekanie powoduje, że nie potrafimy widzieć tego, co mamy. Zapominamy o tym, co mamy, a skupiamy się tylko na tym, czego nie mamy. I stajemy się nieszczęśliwi. Stajemy się zgorzkniali. I tak jakby to było pod kościołem, o ile oczywiście by tak było, co wątpię, to zauważylibyśmy, że taka postawa zaraża też innych, powoduje, że innym się odechciewa. I być może, gdybyśmy stale tylko takie słowa słyszeli, to może nie jeden pączek by wylądował w koszu. Choć też myślę, że nie. Narzekanie zabija w nas to, co dobre, a wyzwala to, co złe. I wydaje mi się, że ten przykład jest podobny do tego, o czym czytaliśmy przed chwilą w tej historii. Czytaliśmy o człowieku, który od 38 lat jest chory i przebywa w tej sadzawce i czeka na cud. I kiedy w końcu staje przed nim Pan Jezus, zadaje mu to najważniejsze pytanie. Czy chcesz być zdrowy? Czy chcesz być zdrowy? Kochani, spróbujmy sobie wyobrazić, że ten człowiek, który od tak dawna już czeka na cud, spotyka w końcu tego, który jest Synem Bożym, który jest tym wcielonym Słowem Bożym, który uczestniczył przy stworzeniu wszechświata, który jest źródłem życia. On staje przed nim i zadaje, tak się wydaje, bardzo proste pytanie, czy chcesz być zdrowy? Ale człowiek ten nie widzi tego, co otrzymał właśnie, ale widzi tylko to, czego nie ma, czego mu brakuje. Panie, nie mam człowieka, który by mnie zaniósł. Nikt mi nie pomaga. Jestem taki biedny. Wszyscy się mają lepiej. Każdy potrafi zdążyć, tylko nie ja. Gdybym był jak inny, gdybym siedział w innym miejscu, gdyby inne były okoliczności, to na pewno byłyby lepiej, ale jestem tam, gdzie jestem, więc już lepiej nie będzie, zawsze tu będę i koniec. Nie da się mi pomóc. I okazuje się, że ten człowiek nie potrafi odpowiedzieć na to proste pytanie. Nie potrafi rozpoznać swoich prawdziwych potrzeb. I nie potrafi zobaczyć, czego tak naprawdę najbardziej w swoim życiu potrzebuje, a ten ktoś właśnie przed nim stanął.
A on widzi tylko to, czego nie ma. Jest z tego powodu bardzo nieszczęśliwy. I to nieszczęście powoduje, że nie potrafi poprosić. Nie potrafi powiedzieć: Panie, chcę być zdrowy, idź do domu. Nie chcę już tu siedzieć. Nie. Czegoś nie mam, inni mają lepiej, jest bardzo źle. Ta historia ma 2000 lat. Czy ona tak naprawdę jest daleko od nas? Czy naprawdę niewiele ma wspólnego z nami, z naszym sercem, z naszymi słowami, które wypowiadamy na co dzień? Czy naprawdę ta historia jest przestarzała, bo napisana tak dawno temu? Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że jest bardzo aktualna. I bardzo często bywa tak, że Pan Bóg do nas przychodzi i coś do nas mówi i pyta nas o coś. Może na każdym nabożeństwie, może na spotkaniu, może w domu, gdziekolwiek przychodzi do nas Bóg i coś do nas mówi, ale my nie wiemy, co On mówi. Nie słyszymy Go, bo skupiamy się tylko na tym, czego nie mamy i co nam brakuje. I gdyby to było, to wtedy byłoby lepiej. Być może do ciebie niejednokrotnie i do mnie mówił Bóg, a ja byłem skupiony tylko na tym, co mnie otacza. I nie widziałem nic więcej. Nie chciałem widzieć nic więcej, bo byłem zagniewany czy rozgoryczony tym, że jest tak, jak jest. Ta historia, drodzy, uczy nas kilku rzeczy. Na pewno każdy z nas może mieć swoje myśli, swoje przemyślenia. Natomiast to, co mnie poruszyło w tej historii, to to, że Pan Jezus przychodzi do tego człowieka, mimo tego, że Pan Jezus wie, że on będzie narzekał. Że nie jest w pewien sposób gotowy na to, żeby porozmawiać z Panem Jezusem, a on i tak do niego przychodzi. Tam, gdzie on jest. W tych swoich myślach, w tym negatywnym myśleniu, tam do niego przychodzi, aby dla niego coś uczynić. To wielki dowód Bożej łaski, Bożej cierpliwości i Bożej dobroci, bo z tą samą łaską i dobrocią Bóg do nas przychodzi, nawet jeśli nam się zdaje, że na to nie jesteśmy gotowi, aby dać nam życie, aby powołać nas do innego miejsca, do drogi, do wyjścia, do życia. Poza tym zauważam też, że człowiek ten odpowiedział. Wziął to swoje łoże, wstał i poszedł. Kiedy został oczyszczony, kiedy został uzdrowiony, nie został tam na tym swoim miejscu. On już wiedział, że skoro spotkał Jezusa, nie może tam dłużej zostać. Bo jeśli spotykam Pana Jezusa, nie tam słyszę o Nim, czy widzę na obrazku, ale kiedy spotykam Pana Jezusa, to nic w moim życiu już nie może być takie, jak było. Nie ma takiej możliwości. Każde spotkanie ze Zbawicielem powoduje, że wychodzę w drogę. Staję ze swojego miejsca i idę do przodu. Tam, gdzie mnie prowadzi Pan Jezus.
Zostańmy chociaż z tymi dwoma myślami, że Pan Jezus do ciebie przychodzi, aby dać ci życie, aby cię uzdrowić, podnieść i aby cię popchnąć, skierować do nowego życia, do nowego miejsca, do nowego sposobu myślenia, do nowego bycia. A w dzisiejszym święcie dziękczynienia rozglądnijmy się uważnie wokół siebie, na siebie, w siebie. Przypatrzmy się mądrymi oczami. Poszukajmy niezliczonych dowodów Bożej łaski, Bożego miłosierdzia. Nie patrzmy tylko na te dziury, które są w nas, które są wokół nas, które są w innych, ale zobaczmy to, czym Bóg nas obdarowuje. Jak wiele posiadamy, jak wiele mamy. I uczmy się tego, to nie przyjdzie naturalnie. Uczmy się tego, uczmy się tej wdzięczności i tą wdzięcznością dzielmy się dzisiaj. Dzisiaj powinna być ta kawa po nabożeństwie. Dzielmy się z tą kawą, <laughs> z tą radością, z tą wdzięcznością z innymi, z tymi, którzy są wokół nas. Bądźmy inni od tego świata. Amen.